Mam pas, żeby nie było. Porozmawiamy sobie o wewnętrznym dziecku. Skoro już zabieram Cię znowu w drogę, to opowiem tak systematycznie i metodologicznie o tym, jak to jest, że praca z wewnętrznym dzieckiem jest tak kluczowa dla wszelkiego samouzdrowienia, dla rozwoju, dla autoterapii i terapii wszelkiej. I co więcej, nikt nie wykona jej za ciebie. To znaczy nie ma takiej opcji, że na przykład twój terapeuta zrobi za ciebie pracę z wewnętrznym dzieckiem. Nie zrobi, bo tylko ty je znasz, tylko w tobie ono mieszka, tylko ty możesz okazać się tym rodzicem doskonałym. Terapeuta może w jakimś stopniu zainspirować cię do tego, może w jakimś stopniu wskazać ci na istotność tej pracy, istotność tej podosobowości, ale po prostu nie ma takiej osoby na świecie, która zrobi to za ciebie. Również twój obecny rodzic, który w magiczny sposób miałby się nawrócić, zrozumieć swoje błędy, uderzyć się w pierś i przeprosić. To też nie zmieni niczego. I otóż dlaczego? Dlatego, że twoje wewnętrzne dziecko to jest twoja podosobowość. I ona jako pewien żywy koeks, konstrukt, hologram mieszka w tobie na podstawie wszelkich lokacji czasoprzestrzennych, w których zostałeś w jakiś sposób bądź to skrzywdzony, bądź to uszczęśliwiony, bo mamy dwoje dzieci, wszyscy, i jedno dziecko jest radosne, szczęśliwe, a drugie dziecko jest skrzywdzone, płaczące, niewidziane. I teraz te lokacje czasoprzestrzenne jednego i drugiego dziecka wewnętrznego składają się na jego osobowość, na podosobowość dla ciebie jako użytkownika tego systemu. No i w tej podosobowości masz w jednej umieszczoną radość życia, kreację, witalność, potrzebę odkrywania, a w drugiej masz umieszczony ból, cierpienie, niskie poczucie własnej wartości, wspo- traumatyczne wspomnienia i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego to dzieje się teraz? Dlaczego nie możesz powiedzieć, ależ przecież to jest przeszłość, nie ma już mnie jako dziecka w realnym świecie, występuję tu jako osoba dorosła, sam jestem rodzicem, jestem profesjonalistą, jestem osobą, która żyje w świecie ludzi dorosłych. Może i tak, ale twoje dziecko wewnętrzne, właściwie dwoje tych dzieci, cały czas daje o sobie znać. Daje o sobie znać, ponieważ podświadomość nie zna czasu.
Czas w ogóle jest użyteczną iluzją. Czas jest względny. Ten linearny czas, na którym ty ustawiasz swoje życie, swoją biografię. To jest bardzo względna jakość i wystarczy tutaj proste porównanie. Taki gołąb, zwykły gołąb, niekoniecznie pocztowy. Gołąb widzi wszystko, co zapisuje jego oko, w slow-mo, czyli w dużo wolniejszym tempie i jego rzeczywistość płynie inaczej. Dlaczego? No dlatego, żeby mógł chociażby szybko uciec przed samochodem. I tak nie zawsze, jak wiadomo, się mu udaje, ale jest biologicznie do tego wyposażony, żeby móc sobie poradzić z faktem bycia gołębiem. Myślę, że wiele innych ptaków ma podobnie, ale akurat czytałam o badaniach nad gołębiach i nad ich percepcją czasu. Ich percepcja czasu jest inna, zatem jeżeli w naszym odbiorze gołąb żyje trzy lata, to być może w jego odbiorze co najmniej trzydzieści albo, albo nawet trzysta. Podobnie jest z każdą inną żywą istotą. Żywe istoty odbierają czas inaczej. My ludzie mamy, powiedzmy, podobną percepcję czasu, ale przecież każdy z nas zna sytuację, w której ktoś miał wrażenie, czekając obok nas, że minęło szybko, a dla nas bardzo się wlokło to czekanie. Zatem, wracając do wewnętrznych Twoich składników podosobowości, Twoje dziecko wewnętrzne jest tu i teraz, ponieważ podświadomość działa w taki sposób, że nie zna czasu. Dla tej sfery podświadomej, czyli jak masz tu czubek góry lodowej, to jest sfera świadoma, a całe ogromne jej cielsko zanurzone jest pod wodą, to tam właśnie w tym wielkim cielsku jest podświadomość, tam nie ma czasu. Po prostu tak to się konstruuje, ponieważ całe działanie podświadomości opiera się o owe koeksy, czyli pewnego rodzaju matryce, pewnego rodzaju um, konstrukty skojarzeniowe. I to są wolne skojarzenia, jak nazywał to Freud, czyli podświadomość sama kojarzy. Ty nie możesz jej za bardzo tam narzucać na bieżąco jej skojarzeń, no bo ona działa w sferze cienia, czyli tam, gdzie ty nie widzisz, chyba że już zaczynasz operować na takim poziomie świadomości, że widzisz, co kojarzy twoja podświadomość, że jesteś w stanie, tak jak ten gołąb, zwolnić sobie przebieg zdarzeń i zobaczyć klatkę stop. Aha, teraz właśnie nastąpiła tego rodzaju asocjacja i ja sobie robię inną asocjację. Na tym opiera się na przykład jedna z technik psychologicznych zwana N L P, że sobie robisz kotwicę i sobie tworzysz świadomie inne asocjacje niż te, które były do tej pory wytworzone. W gruncie rzeczy terapia poznawczo-behawioralna też na tym się opiera, ale do tego trzeba już mieć silnego obserwatora i trzeba umieć to zrobić. Trzeba się też trochę wytrenować. Natomiast Mówimy tu o tym, jak jest, a nie co możesz zrobić, bo o tym mówię w innych moich wideo. Natomiast o tym, jak jest, trzeba powiedzieć, że po pierwsze, podświadomość nie zna czasu, po drugie, gromadzi wszystkie lokacje czasoprzestrzenne podobne do siebie, na zasadzie algorytmu podobne łącz z podobnym, a po trzecie metaforyzuje, czyli pokazuje ci i w świecie odbicia metaforyczne tego, co cię spotkało i co jest nieuzdrowione, i również projektuje odwrotnie na ten świat to, co ty masz w podświadomości. Dlatego na przykład osoby z mommy issues, daddy issues będą skłonne do tego, żeby szukać sobie tych rodziców zastępczych w partnerach. To jest tylko taki drobny przykład. Również bardzo znany fenomen córki alkoholika, która znajduje sobie kolejnego męża alkoholika. To nie jest przypadek, to są właśnie te projekcje z podświadomości. Nikt przecież nie postanawia, że każdy mój mąż będzie alkoholikiem, ale no właśnie, podświadomość chce zbawić tego ojca w partnerze i dlatego przyciąga kogoś z podobnym problemem. I tak to działa. Widziałam to na tysiącach ludzi i oni sami też w pewnym momencie zobaczyli, że jest wzorzec. Kurczę, odtwarzam w kółko ten sam wzorzec w moim życiu. Coś musi za tym stać. No właśnie, stoją za tym twoje nieuzdrowione traumy. I dlatego dziecko wewnętrzne jest po pierwsze realnym konstruktem, możesz powiedzieć bytem, a po drugie jest obecne w każdym tu i teraz. Bo każde tu i teraz jakoś się tobie kojarzy w tym podświadomym zakresie z czymś. No na tym polega na przykład reakcja posttraumatyczna, P T S D. Jak miałam P T S D po wypadku samochodowym, to miałam ochotę krzyczeć, a już na pewno zasłaniałam oczy, widząc każdego rodzaju czerwone auto stojące na światłach, dlatego że mój wypadek polegał na tym, że nie zadziałały hamulce i wbiłam się właśnie w czerwone auto stojące na światłach. Więc później przez jakiś mniej więcej rok za każdym razem było to zdarzenie absolutnie niezwiązane z teraźniejszością, tylko odtwarzane w mojej, z mojej podświadomości w tu i teraz, tak naprawdę tamto, w kółko zapętlone. I takie zdarzenia, oczywiście czasami dużo, dużo gorsze, spotykają nas w dzieciństwie, kiedy jesteśmy podatni na programowanie jak gąbka. Jesteśmy w falach teta, w falach hipnozy, jest też dużo alfy, więc ufamy. Jesteśmy naiwni, ufni, omnipotentni i myślimy, że To, co mówią dorośli, to, co nam sprzedaje świat, to jest rzeczywistość i tak sobie to kodujemy. I potem twoja rzeczywistość subiektywna, a jakże, składa się z tych właśnie imprintów, z tych wdruków, które powstały nawet nie wiesz jak i kiedy, bo nie zawsze to wiesz. No i żeby to odprogramować, trzeba nie tylko uświadomić sobie, że masz wdruki, że masz programy. Wdruki to coś wcześniejszego od programów. Generalnie wdruki powstają w fazie przedwerbalnej, zanim jeszcze operujemy językiem. A programy już są oparte na języku, więc programy łatwiej zobaczyć, bo, bo to jest to, co do siebie mówisz. To, co mówisz o sobie, to, co mówisz o świecie. Natomiast wdruki są dużo głębiej. I te wszystkie rzeczy dotyczą dziecka wewnętrznego, ale nie wystarczy je znać. Aha, no mam takie przekonanie, że pieniądze szczęścia nie dają, chcę to zmienić. Coś tam zmienisz, ale jeżeli z tym przekonaniem jest związana jakiegoś rodzaju trauma, twoja osobista lub rodowa, to niestety nie wystarczy zmiana przekonań i zmiana programów, dlatego że potrzebujesz zobaczyć jeszcze kogoś, nie coś. Kogoś, siebie wewnętrzne dziecko, siebie bezradną, stojącą tam w zapętlonym tu i teraz, tamtej lokacji czasoprzestrzennej, istotę, która czeka nie na to, że ktoś coś zrozumie, nie na to, że ktoś coś postanowi, tylko na to, że ktoś zobaczy ją z szacunkiem i miłością. I dopóki każdej wersji siebie nie widzisz z totalnym szacunkiem i totalną miłością, to niestety, skarbie, nie pouzdrawiasz tego i możesz sobie błądzić po bezdrożach, biorąc różnego rodzaju lekcje, warsztaty, studia, podyplomowe studia, wykształcenie idące za tymi studiami i nawet psychodeliki, i nawet jakieś nie wiadomo jakie ekstremalne wyczyny rozwojowe. I niestety niewiele się zmieni, coś tam się zmieni, ale to ciągle będzie wołało. Bo w twojej podświadomości wszystkie twoje wersje dzieci wewnętrznych, skrzywdzonych w wieku lat zero, jeden, dwa, pięć, dziesięć, dwanaście, trzydzieści będą ciągle nieuzdrowione, czyli niekochane. Będą odepchnięte, zmarginalizowane, wypchane z systemu. Wszystko, co się wypycha z systemu, a to w tym systemie ma swoje przyrodzone prawo bycia, to cierpi.
Oczywiście my ludzie robimy to na globalną skalę Matce Ziemi w tej chwili. Wypychamy z systemu całe ekosystemy, udajemy, że to nie ma prawa być, te zwierzęta, te lasy i doczekamy się na pewno, doczekamy się wielkiej e, traumatycznej reakcji wkurzonej Matki Ziemi. Natomiast pomijając, to taki, musiałam zrobić taki marginalny wątek w kierunku tego, co mnie bardzo też boli. I tak wszyscy możemy zbawić ten wszechświat tu i teraz. Jeżeli chcesz zrobić coś najlepszego, absolutnie naj, naj, najlepszego dla całego świata, nawet dla planety Matki Ziemi, to właśnie zrób to. Zacznij kochać wszystko, co woła o zobaczenie w tobie. Wszystko, co czuje się brzydkie, koślawe, kulawe, nie dość. Wszystko to odwiedź i wszystko to ukochaj. Oczywiście to się nie objawi wszystko naraz, bo byś zwariował, ale podświadomość jest mądra, więc będzie ci podsuwała w miarę jak będziesz uzdrawiać dziecko wewnętrzne, będzie ci podpowiadała jeszcze to, jeszcze to, jeszcze to. Tak się dzieje na naszych treningach neurofeedbacku. Ludzie w komorze doświadczają właśnie tego rodzaju serii podpowiedzi. Uzdrawiają traumy, jeśli nie całego, to na pewno większej połowy życia i na pewno te bardziej istotne, bardziej drastyczne, bo podświadomość w ciemności z dodanym neurofeedbackiem, czyli dźwiękiem własnych fal mózgowych, zaczyna rozumieć, że to jest ta chwila, że to jest ta okazja, żeby się wyczyścić, żeby posprzątać stajnię Augiasza, bo tak twoja podświadomość nie uzdrowiona, nie przetransformowana jest stajnią Augiasza. Masz tam po prostu bałagan. I im większy bałagan, tym gorzej się funkcjonuje, tym bardziej trudne wydaje się życie, tym gorsze masz relacje z innymi, a przede wszystkim relacje ze sobą. Także nie czekaj, do roboty trzy razy dziennie po dwie minuty. Nie trzeba więcej.